Zwierzaki, przyznacie, nie da się ich nie kochać. Wszystkie są urocze, a to, co robią, nieraz sprawia, że płaczemy ze śmiechu. I dzisiaj właśnie one specjalnie dla was.
Jo, jo, jo.
No słodziuchy normalnie, nic tylko miziać i tulić. Cudowna tej choczka. No dobra, to teraz psiaki bierzemy pod lupę. Normalnie słodycz leje się strumieniami i będzie lała się dalej. A co? Teraz mam dla was mały miks innych fajnych zwierzaczków. To jeszcze wisienka na torcie, chłopiec i jego wielkie serducho do bardzo nietypowego zwierzaka. Zobaczcie.
No i jak ich nie kochać? Dlatego przygotowałem dużo, dużo więcej. Oglądajcie heheszki, a zobaczycie najsłodsze zwierzaki ever.